Kuba, ogromne gratulacje, Mistrzostwo Polski, no to jest, to jest coś.
Dziękuję bardzo, no bardzo się cieszę. To był trudny sezon, długi sezon, ciężkie rajdy, ciężka konkurencja, ale udało się. No ten rajd też był bardzo trudny, z wieloma dziwnymi zdarzeniami, ale no jestem naprawdę bardzo szczęśliwy.
No właśnie, tych zdarzeń było dużo, Piotrek e, trochę przesadził e, w tej walce, E, a u ciebie jak e, to wyglądało?
E, no tak, no przesadził, jakby tempo było bardzo wysokie, blisko było różnych e, dziwnych właśnie zdarzeń, akcji. My się ich jakby... Mm, mieliśmy ich dość mało. No wczoraj mieliśmy trochę tych kapci, e, dzisiaj tych sytuacji nie było, raczej jechaliśmy takim tempem szybkim, ale z jeszcze jakąś dozą bezpieczeństwa. E, jak już było, no niestety po, po wypadku Piotrka, no to oczywiście zdjęliśmy, już dojechaliśmy, bo ta przewaga u nas w klasie wtedy wynosiła bardzo dużo i, i tak to wyglądało.
Było trochę po tym Rzeszowie, gdzie tam na Power Stage'u e, nie wydało, było trochę w głowie, nie? Że może coś się takiego zdarzy.
Jasne, jasne, dlatego tym, tym razem na Power Stage'u w ogóle odpuściliśmy całkowicie. Czułem się, jakbyśmy trochę zwiedzali nawet. Sobie jechaliśmy, Daniel mówił, błoto, błoto, przyciąć, ciąć, ale nie no, fajnie się jechało, fajnie się jechało. Super rajd, naprawdę, bardzo wymagający.